Juliusz Słowacki, Balladyna, fragmenty. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. I ja kocham Kirkora, ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników w krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Och! Miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co też ty mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek! Siostro, oddaj mi, bo... Bo. I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek czy wierzbowe liście? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż! Ha!
O wielki Boże! A ty? Co za widmo? Bańka z kryształu, którą wichry wydmą, z błękitu fali i barwami kwiatu malują zorze. Ale bądź spokojną, ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie z przeznaczeniem spójną, z ręką rycerza i ze zbrodni ręką. A ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Każda malina może ciebie zdradzi. Ta wierzba ciebie widziała, korą wyśpiewa. Lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu. Każda lilija albo róża biała i na ślubie, i po ślubie będzie plamami szkarłatu na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek, ja ciebie nie zgubię. Ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty.